Siema, z tej strony Marcel i dzisiaj zbudujemy sobie poręcz do grindowania na finger hulajnogach, finger deskorolkach i finger BMX-ach. Zapraszam do oglądania. Dobrze, więc na razie to odkładamy. I zostawiamy sobie to, ale odkładamy także 4T. I teraz musimy łączyć to w taki sposób. I musimy tak łączyć, dopóki nie wykorzystamy wszystkich czarnych klocków. Teraz, gdy już mamy tą główną poręcz, to na razie odkładamy ją na bok i bierzemy pozostałe części. Najpierw bierzemy te szare i łączymy z tymi. Bierzemy sobie takie coś. Wkładamy to tu i zabezpieczamy tym. Później na końce tych bierzemy te czerwone i zabezpieczamy tymi czerwonymi klockami.
Robimy drugie takie coś. I mamy dwie.
Teraz będzie nam potrzebna poręcz, ponieważ musimy odpiąć dwie końcówki z jednej strony i z drugiej. Teraz te końcówki wpinamy w to, a tutaj wpinamy takie. Tutaj jedno i tutaj po drugiej stronie też muszą one być tak. Następnie te niebieskie klocki wczepiamy tu u góry i doczepiamy tutaj te kółeczka. No i mamy gotową naszą poręcz. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i możecie także udostępnić ten filmik znajomym. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Elo!